Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kupimy sobie jakiś nowy samochód, ponieważ jak widzicie mamy 60 poziom i mamy trochę hajsu, za który możemy coś naprawdę fajnego kupić. Ja myślałem na przykład nad takim Huracanem, bo jest bardzo fajny i mam zamiar go kupić. Plus do tego kupię jeszcze jakiegoś, nie wiem, kolejnego. Więc Huracana. No jakieś inne auto po prostu. O. Ja myślę, że coś takiego by mogło być, bo to naprawdę wygląda kozacko. O, właśnie o to mi chodzi. I po prostu stuningujemy i będziemy mieli dwa Lamborghini właśnie w garażu. No i co widzowie, już dawno w sumie nie nagrywałem odcinków, jakby codziennie, prawie codziennie, no wrzucam shorts, nie prawie codziennie, no ale wrzucam. Wrzucam i zaraz sobie sprawdzimy, co jest tutaj. Tutaj nie ma nic. A, no bo to jest Lambo, no tak. Więc dobra. Silnik. Silnik wygląda fajnie. Dobra, rejestracja jest taka, jaka powinna być. Czyli jest prawidłowo. Drzwi. Środek jest bardzo ładny. O, no zobaczcie. Dobra, nieważne. Środek jest bardzo ładny. Według mnie. Ciekawe. Aha, nie mogę aż jakoś bardzo daleko odejść od tego auta. Aha, bo ja tutaj nie chodzę, tylko dosłownie jakby się kręcę. Powiedzcie, czy to nie wygląda pięknie? To wygląda...
Wygląda pewnie. Wygląda.
No zobaczcie na to. Dobra, mamy losowanie. Mamy losowanie. Sprawdźmy to losowanie. O, no dobra. Losowanie. Nie ma losowania. A, no bo przed chwilą chyba odbierałem i to może dlatego. No zobaczcie. Zobaczcie, jak to wygląda. Teraz spróbujemy się na szybko rozpędzić. Nie no, wygląda dobrze. Jeździ też dobrze. 200 metrów równo. No i zobaczcie widzowie. Zadriftujmy tutaj na przykład. Zrobimy 360.
W ogóle za niedługo mam, widzowie, plan kupić jakąś kierownicę. Może. To będzie naprawdę według mnie fajne. No i co, mamy jedno Lambo. To teraz czas na drugie Lambo. No i dobra, musimy polecieć trochę dalej, bo to jest dosyć daleko. Cyk, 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 no trochę to daleko. Tu jest Koenigsegg, to tutaj gdzieś będzie Lamborghini. O, tu jest Lamborghini Countach. To auto mi się marzy w Forzie i w prawdziwym życiu też bym takie chciał mieć.
Popatrz, popatrz.
W prawdziwym życiu też bym takie chciał mieć. No i myślę, żeby wziąć jakieś najzwyklejsze białe. Bardzo zwykłe, a później je jakoś pomalować.
Mogę przeczytać?
Cichutko. No i później tylko wykorzystać hajs do zera na tuning. No i później jeszcze jakiś samochód kupić. Mam zamiar zrobić tymi samochodzikami jeszcze jakieś, na przykład, no nie wiem, wyścigi czy coś takiego.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
No i co? W ogóle ten Countach jest bardzo fajny i mi się bardzo, bardzo podoba. To jest jakby taki, no nie wiem, no taki trochę stary, trochę nowy. Ja w ogóle mam takie Lambo właśnie Countach z Lego. I nie no, jest to w miarę szybkie, nawet przed tuningiem. Ale ładnie w środku wygląda.
Ja
No i dobra, widzowie. Dobra. Mamy tutaj to Lambo. Spróbujemy tutaj zrobić jakiegoś takiego drifta. Sprawdźmy w ogóle tuningi do niego. Szczerze, za dużo to tutaj nie podziałamy, ale może być dobrze. No i dobra, warsztat, ulepszenia, konfiguracje. Polecimy na sam koniec może. Best Road Tune. No zobaczymy. No okej, tutaj na razie są jakieś takie... Czekajcie, tutaj jest ile? 331, tu było chyba 4, 351. Tu jest 381, podoba mi się. Czekajcie, to jest... Dobra, tu już jest 415.
Tu jest 19. Tu jest 19, tu jest tak. Tu też jest 19. No to może zostaniemy przy tym. I kupimy to. No i jestem ciekawy, jak to auto będzie się prezentować. Ja nie mogę. Idealnie mi na tuning starczyło. Idealnie. Dosłownie 1000 i bym był... No, wiadomo gdzie. No i co? <laughs> Zostały nam 399 kredytów, czyli troszkę mało, ale troszkę dużo mało, ale mamy fajne samochody, w sumie Lamborghini, więc jakby nie ma tutaj co rozpaczać.
Nie wiem, choć się domyślam.
Co to Lambo robi? Jak to zasuwa? On się zasuwać może nie aż tak mocno, ale zobaczcie, jak w ogóle ono, jak daleko ma obrotomierz. Widzicie to? Ile to ma biegów? Ile to ma biegów?
Nie wiem, choć się domyślam.
Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku!
Ja się pytam. Okej. Nieważne. Sprawdzę to na autostradzie. Sprawdzę to. Chciałem to sprawdzić. Coś mi nie wyszło. No i co? I zatrzymamy się może. Przyhamujemy troszkę, bo trochę dziwnie jest jechać dosłownie na 10. biegu. 10. bieg, rozumiecie to? Ja sam tego nie rozumiem. Jakie to auto jest dobre w ogóle. Ja kiedyś zastanawiam się, czy nie zrobić własnego tuningu do tego auta i czy nie zrobić go jeszcze szybszym. Dobra, no i co? Dojechaliśmy, teraz wystarczy tylko na rondzie pojechać tutaj. Nie wiem, czy dobrze, czy tak można w ogóle, ale nieważne. Mamy jechać w końcu na autostradę, co nie? No to co? No to jedziemy. To ma licznik do ilu? Do 320. No to troszeczkę, troszeczkę przekroczymy, bym powiedział. 9 bieg. Ja już się zdziwiłem, jak był 9. bieg. Teraz jeszcze jak będzie... Czekajcie, ciekawe, ja się nie wiem. Nie wiem, co ja zrobię, jak tutaj będzie 11 bieg.
Nie wiem, choć się domyślam.
402...
Nie no, jest dobrze, widzowie. Jest bardzo dobrze. Jak na to auto, to ma 10 biegów dosłownie, no to... Okej, widzowie, jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Czekajcie, czemu ja tutaj mam trasę wyznaczoną? O co chodzi? Ja chyba tego nie ustawiałem. No nie, no mi się wydaje, że ja tego nie ustawiałem w ogóle, no widzowie. Mniejsza. Nie. O, no to sobie wyleciałem. Grzecznie mówiąc. Troszeczkę, trochę, tylko wyleciałem troszkę. To wcale nie tak, że rozwaliłem pół auta. Wcale, to tak nie miało być. Tutaj w ogóle pierwszy raz skaczę. Nie pytajcie czemu. I wiecie co? Cofnę to. I zrobię dosłownie jakby takie zdjęcie z lecącym. No strasznie się to auto zniszczyło. Bardzo się to autko zniszczyło. Ej, szczerze, zastanawiam się, czy żeby to auto nie było przypadkiem takim moim autem na daily. W ogóle. Nie uderzę w... Chciałem powiedzieć, nie uderzę w drzewo. Jednocześnie dosłownie uderzyłem w drzewo. No ja nie mogę. Szczęście, moje szczęście w życiu, be like. To było dziwne w ogóle, ale nieważne. Teraz nie przywalimy w ani jedno większe drzewo i wpadniemy prosto do morza się umyć. W sensie auto umyć. Dobra, rozpędzimy się może tutaj. No i co, widzowie? Nie wiem, gdzie jadę dosłownie. Ale nieważne. Nieważne. To się nie miało wydarzyć. W ogóle. Wcale, a wcale. Nie no, gdzie w ogóle?
No i zobaczcie, teraz... Dobra, tutaj się nie da skręcić. No i co, widzowie? Mogę teraz tym rozwalonym samochodem podziękować wam za oglądanie. No i widzieć się w... Co? Dobra, nieważne. Widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku. Jeśli będziecie oglądać, bo praktycznie w ogóle nie oglądacie. Czemu wy nie oglądacie? Nieładnie, nieładnie. Nie można tak, ale widzimy się w kolejnym odcinku. No i siemka.